Cześć kochani. Dziś do mężczyzn przede wszystkim, chociaż do kobiet w sumie też, bo w kobietach też jest męska energia, w mężczyznach żeńska. Kobiety też mają swoich partnerów. Zawsze to zwiększa jakąś samoświadomość i świadomość tego, co mamy w <laughs> związku z partnerem, z dzieckiem, z ojcem, ale przede wszystkim do mężczyzn, <laughs> tak? No. Prawdziwy mężczyzna nigdy nie płacze, prawdziwy mężczyzna nie wie co łzy. Taka piosenka starej polskiej kapeli. Coś w tym jest, tak? No mężczyzna musi być męski, twardy, <clears throat> bronić, zapewniać bezpieczeństwo, być żołnierzem, policjantem, strażakiem, w domu obrońcą, tak? No fajnie, ma to sens. Tak działa męska energia, do tego służy, także u kobiet. Jak najbardziej ma to sens. Z tym, że coś jest na rzeczy, skoro 85% samobójstw w Polsce to są mężczyźni, 7 lat wcześniej umierają, statystycznie, tak? A w gabinetach <clears throat> psychiatrów, psychologów, psychoterapeutów różnej maści 80% to są kobiety. Podobnie zresztą jak na różnego rodzaju grupach poświęconych samorozwojowi, pracy z sobą, samoświadomości, pracy ze swoimi ciężarami, tak. <clears throat> No ciekawe, tak. Zbiorowa nieświadomość mężczyzn <laughs> polega na tym, że my przecież nie możemy sobie pozwolić na słabość. My mężczyźni mamy być silni. No to co? Silny mężczyzna idzie do terapeuty? Silny mężczyzna pracuje z emocjami? No silny mężczyzna ma mieć wyparte emocje, nie? Bo ma być <clears throat> twardy. No i ta twardość koniec końców zaczyna przygniatać. Tak jak kobietę, która ma za dużo męskiej energii. Też zaczyna koniec końców ją przygniatać. Wtedy mężczyzna chce mieć jak najwięcej męskiej energii. Tylko że bez integracji swoich słabości, słabości w cudzysłowie, tak? Swoich żeńskich wartości, nasza męskość będzie niedojrzała. Będziemy się starać coraz bardziej, a tak naprawdę będziemy albo barbarzyńcami, bez emocji, bez empatii, wyzutymi z wszelkiej czułości, <clears throat> albo nasza męskość będzie mężczyzną, który tak naprawdę w sercu wisi na mamusi, na pępowinie, a teraz tak twardy chce być, tak, bo gdzieś tam ją bronił, zbawiał, to teraz też. <clears throat> Nie przyznamy sobie prawa do naszych podstawowych emocji, których jako dziecko mogliśmy Nie mieć. Mogliśmy nie mieć do nich prawa, tak? Albo <laughs> mogliśmy mieć do nich prawo, ale w końcu znienawidziliśmy je jako emocje niemęskie, tak? Lęk, smutek, wstyd, poczucie winy, wszelkiego rodzaju emocjonalność, także te takie pozytywne rzeczy, wyrozumiałość, wdzięczność, współczucie. No nie, no to jak? No mężczyzna taki stereotyp, gdzieś tam wojownik kiedyś, nie? To śmierć wrogom ojczyzny, <laughs> nie? To chodzą ludzie tacy mocni w tych koszulkach. Mężczyzna wypiera to, co niemęskie. Mężczyzna musi być twardy. Mężczyzna nie może sobie pozwolić na te rzeczy, o których mówiłem. I udajemy takich silnych. Jako często w domu, tak, jako mąż taki, nie? Ale często jako w pracy, jako wojskowy żołnierz, policjant, strażak, straż miejska, służby mundurowe wszelakie, ale także różnego rodzaju szczeble zarządzania, dyrektor, także stanowiska szeregowe, gdzie tam też, nie wiem, przedstawiciel handlowy, sprzedawca, on też musi być jakiś, nie? <clears throat> On musi być jakiś. Bardzo często wynika to z tego, że my w dzieciństwie już musieliśmy być jacyś. My nie mogliśmy mieć tego zdrowego dziecięcego wstydu, opartego na tym, że dziecko z natury jest niedoskonałe, niedojrzałe i takie powinno pozostać. Dziecko powinno mieć przyzwolenie na to, że jest niedojrzałe. Często słyszę z ust ludzi, że mój 10-letni syn, on jest taki niedojrzały. No jaki ma być? Ma 10 lat. Ma być niedojrzały. A ty jako rodzic masz uznać jego niedojrzałość, pozwolić mu, żeby on nabierał powoli tej dojrzałości, a nie wskazywać mu, że jest niedoskonały, że ma być jakiś. Wtedy dziecko już musi być dla rodzica. I wtedy często my wypieramy te swoje rzeczy, ale często też, we wczesnym dzieciństwie zwłaszcza, bierzemy sobie od rodziców ich wstyd, ich poczucie winy z ich własnego dzieciństwa. A potem sami już nie możemy sobie przyznać do tego prawa, bo nam nie wolno, na przykład w dzieciństwie z jakiegoś powodu <clears throat> i później przez społeczeństwo kształtowani też musimy być twardzi, bo facet ma być facetem i my wypieramy te wszystkie swoje niemęskie <laughs> emocje. No słuchajcie, a to co wyparte wróci. Nie da się wyprzeć swoje... To są części osobowości nasze, które są w każdym człowieku. W każdym. Jeśli my tego chcemy to wyprzeć, bo to nie moje. Lęk, smutek, co? To nie moje. Nie? Ja jestem taki, nie? <clears throat> One powrócą. Z tym, że niechciany lęk powróci jako niechciany, jako nerwica, niepokój, kompulsyjna potrzeba ogarniania rzeczywistości, miliona spraw, które są dookoła. W przyszłości. Lęk mi pokazuje to, co w przyszłości. Na podstawie tego, co w przyszłości wiem.
I będzie to tak mocne, że będzie to już lęk w stanie zapalnym. Nerwica, niepokój, kompulsyjna potrzeba ogarniania rzeczywistości. Często domena tych męskich kobiet, singielek, które muszą ogarniać przecież za dwoje. Albo kobiet, które mają słabych facetów. No to też, nie? Albo mają facetów, którzy mogliby być silni, no ale ta kobieta nie zaufa, że on tutaj da radę i sama wszystko ogarnia. A potem w wieku lat 50 lat ledwo żyje. No, <clears throat> mężczyzna podobnie, tak? Pomijam to, że my też te stanowiska mundurowe, dyrektorzy i tak dalej, ordynatorzy w szpitalach. Naprawdę bardzo często od takich ludzi słyszę, <laughs> nienawidzę swojej pracy. Chciałbym, nie wiem, różne inne rzeczy. Mam pieniądze, ale nie wiem, to dlaczego tego nie rzucisz? No bo to robię, nie? Bo na przykład mamie będzie przykro. <laughs> Nie, naprawdę, bardzo często, bo mama chciała, żebym był taki męski, tak? Bo mama sama w dzieciństwie miała problemy z ojcem, partner, nasz tato, nie uzupełnił tego, tak? Bo nie da tej bezwarunkowej miłości i akceptacji, której chciała od taty. Nikt nie da, to jest przyczyną większości rozwodów. A potem pojawił się syn, który wkliknął matce <laughs> w tą dziurę, tak? I ona łata swój brak męskości dojrzałej z dzieciństwa od ojca tobą, chłopie, nie? A ty uzupełniasz i nie możesz pójść do swojej dorosłości. I często wypierasz różne te rzeczy, żeby być dla mamy, jako dziecko, ale nawet później w wieku jak 50 lat, tak? To, co wyparte, wróci. Smutek, jeśli my nie mogliśmy w domu rozmawiać o emocjach, jeśli my musieliśmy być już twardzi, jeśli nam zabraniano, przesadzasz, wydaje ci się, albo sami sobie odmówiliśmy, bo mama była w depresji, a siedmiolatek nie mógł mówić, że jest smutny, bo widział, już wtedy widział, że jak powie, to mama i będzie jeszcze smutniejsza. No to on wtedy był wesołkiem i wyparł smutek. On wtedy był twardy, bo nie było ojca, bo ojciec pił i tak dalej, no to ktoś musiał być. I wyparł. Nie wolno mu było się bać. Nie wolno mu było mieć dojrzałości. Niedojrzałości, przepraszam. Nie wolno. I potem pójdzie w życie. Jemu nie wolno. On jest taki męski, a w środku płacze to malutkie dziecko. W środku płacze to malutkie dziecko. I na zewnątrz mamy skorupę, tak? Wielką skorupę tej męskości, tego wikinga, tak? Będąc policjantem, strażakiem, dyrektorem, jak są w domu mężem, tak? Tacy mamy być. No a wewnątrz płacze malutkie, skrzywdzone dziecko. A my go spychamy, my go nie chcemy. Nie chcemy tego wstydu, jakiegoś poczucia winy, tego, że ktoś nas skrytykuje i nas to tak bardzo odpala, bo w dzieciństwie byliśmy poddawani ocenie, tak? I teraz odpala nas to po tysiąckroć. I albo wybuchamy tą złością, której w dzieciństwie nie mogliśmy mieć, a teraz wraca jako wielki gniew, albo ładujemy ją w siebie. I choroby autoimmunologiczne, i później przychodzimy do domu i alkohol, żeby to dalej wyciszyć, zalać, spadaj mój smutku i tak dalej, ja ci tutaj wybiję. Albo nam to wybija.
wybija i zaczyna się w domu agresja, swary i tak dalej. <clears throat> Testosteron u młodych ludzi to często są te bitki osiedlowe, walki kibiców i tak dalej, nie? Sam jako piętnastolatek nie słuchałem, nie biłem się, ale słuchałem metalu, tak? Ciężkiego metalu, żeby wyładować tą agresję. Sport też jest taką formą, tak? Ale my często nie możemy przyznać sobie do tego prawa. Przyznać sobie prawa do tej złości, złość, umiejętność stawiania granic w dzieciństwie, tudzież pomachanie rodzicom, moje potrzeby są niezaspokojone. Pięciolatek, który się złości. No ale nam często nie wolno było, bo już wtedy musieliśmy być dojrzali, twardzi dla mamy, dla taty, tam gdzieś już zabiegać, dla młodszego rodzeństwa, tak? Przestań, bo przecież oni są młodsi, tak? To ty, a ty jesteś starszy, to ty musisz być, wiesz, tutaj no, dojrzały, ogarniać. No super, <laughs> nie? No ale ja mam 6 lat i mam już ogarniać. Skończyło się dzieciństwo. Wtedy już musisz być dorosły. Jesteś dorosły i potem niesiesz ten bagaż, a problem zaczął się grubo wcześniej niż powinien być, tak, niesienie tego bagażu, bo już w głębokim dzieciństwie, a nie w wieku 18 lat i mechanizm niosący się amortyzuje i masz 45 lat i jesteś wrakiem, ale na zewnątrz nadal masz skorupę, <clears throat> nadal jesteś silny, no i musisz, nie? Póki coś cię nie wybije ze strefy komfortu, z tego, w czym jesteś. I dostaniesz żółtą kartkę od losu, no bo czasem od razu dostaniesz czerwoną. Bach, koniec, nie? Pęknie ci jakaś żyłka, zawał albo coś i już. I zasilisz statystyki, nie? 7 lat przed kobietami umierają faceci, nie? Albo samobójstwo, nie? Nie? Już po prostu ktoś ma dość, odpali go coś, jakieś zdarzenie, już nie da rady tego nieść. Cały czas musiał być twardy, ale w końcu pokonał ścianę z papieru, z dykty, z blachy, z cegieł, ale w końcu napotkał żelbet wzmocniony. I koniec, nie? Nie da rady. I już. I pojawia się lęk czy smutek w formie totalnej, czyli smutek w formie depresji, lęk w formie totalnej nerwicy, który ci po prostu zamęczy i podsunie ci takie myśli, tak? On ci zawsze chce, lęk, pokazać, w jaki sposób uniknąć zagrożenia. No to w najbardziej skrajnej formie będą to myśli samobójcze, tak? Ucieknij i będziesz miał już wreszcie spokój święty, nie? Bo już nie dasz rady tego nieść, tak? My sobie wtedy, no co możemy zrobić? Dostajemy żółtą kartkę od losu, tak? Czerwona, no to koniec, nie? Ale żółta, jakieś ostrzeżenie, tak? Choroba, coś nas wybiło, rozwód i tak dalej. My sobie mamy święte prawo przyznać, my mamy prawo przyznać sobie prawo do swoich emocji. Wszystkich. Wszystkich. Czy ja muszę być twardy? Jeśli ktoś teraz tutaj zacznie mi walić siekierą, W drzwi. No to co? No wiadomo, jestem mężczyzną, muszę być twardy, obronić córkę, czy tam żonę, czy kogoś. <clears throat> Okej, ale co ja poczuję? Poczuję lęk, nie? Co się dzieje? Tak, przyznaję sobie prawo do swojego lęku. Przyznaję sobie prawo. Przyznaję sobie prawo do tego, żeby się bać. Nigdy sobie nie przyzwalałem, przecież to takie niemęskie. Dziś przyznaję sobie prawo do tego, żeby się bać. Do swojej części osobowości płatka pod tytułem lęk. Płatka, bo ja jestem środkiem stokrotki, z której wystają płatki. Już w dzieciństwie się zaczęły tworzyć. I to jest wdzięczność, wzruszenie, wyrozumiałość, współczucie, radość, ale też smutek, lęk, wstyd, zazdrość, wstyd, poczucie winy. One wszystkie mają jakąś swoją funkcję. Ma je każdy na planecie. Ja sobie mam przyznać świadomie prawo w końcu do tego, do czego nie mogłem sobie przyznać, bo musiałem być twardy. Całe życie musiałem być twardy i zajebisty, tak? Mężczyzna jestem. Mam sobie przyznać prawo do tego, co było wcześniej do dupy, co ja uważałem, że jest do dupy, albo co moje otoczenie, praca gdzieś tam, masz być twardy, czy w dzieciństwie, kiedy już wtedy musiałem być małym siłaczem. Mam sobie prawo przyznać do swojego lęku. Gniew. Poczuję gniew, tak? Mogę nieświadomie, tak, wyskoczyć na niego, ale ja świadomie przytulam swój gniew, tutaj się kumuluje. Przyznaję sobie prawo do swojego gniewu. Przyznaję sobie prawo do swojej złości. Tak, zadzwonię na policję i będę czekał na niego z pałą, jako osoba uduchowiona. Będę czekał, żeby bronić swoich bliskich, tak? Ja wiem, że ja i on to jedno. Idąc dalej gdzieś głębiej w duchowość. Mamy wspólną świadomość. Ale nie wyjdę do niego z chlebem i solą. Wyjdę do niego z pałą albo z jakimś narzędziem, tak, żeby się bronić i bronić swoich bliskich. Przyznaję sobie do tego święte prawo. Przyznaję sobie prawo do smutku. Bo też jestem smutny, że to się wydarza. Jestem smutny. W zasadzie ten gość, tak jak i ja, kiedy miał roczek, wyciągał rączki do rodziców i chciał tylko miłości. Ale potem pokierowały nim różne czynniki takie, że w końcu on musiał przyjść tutaj z siekierą, nie? Przyznaję sobie do tego prawo. Przyznaję sobie prawo do wstydu. Przecież on mnie może pokonać. Mój lęk mi mówi, on mnie może pokonać, możesz przegrać, upokorzyć cię na oczach twojej rodziny. No to tak, przyznaję sobie prawo do swojego wstydu. Mam prawo się wstydzić. Mam prawo być zawstydzony. Mam prawo poczuć swoją niedoskonałość. Mam prawo przestać udawać, że jestem doskonały. Mam do tego prawo. Przyznaję sobie prawo do swojego poczucia winy. No bo przecież mogłem chodzić ostatnie 10 lat na siłownię i być pudzianem. I bym go z liścia pociągnął i by poleciał, nie? Mogłem sobie kupić, nie wiem, broń gazową albo coś, no nie mam, nie?
Poczucie winy. Przyznaję sobie prawo. Przyznaję sobie prawo do tego wstydu i poczucia winy, które wibracyjnie są najniżej. Są niżej niż siła i nienawiść i tak dalej, bo na nienawiści coś możesz zbudować. Na wstydzie poczucie winy nie bardzo. Na tym toksycznym. Ale żeby zintegrować w sobie te uczucia, masz przyznać sobie do tego prawo. Święte prawo. Nie udawać, że wszystko jest miłością i to zalać. Faktycznie może z 1% ludzi jest w stanie powiedzieć, wszystko jest miłością i to wszystko zalewam melasą miłości. I to może zadziałać. Ale to jest niewielki procent ludzi, którzy mają naprawdę tak wielką wewnętrzną moc miłości. Przyznaję sobie prawo do wszystkiego tego. Słuchajcie, droga do męskości wiedzie przez integrację swoich słabości. Nie przez wyparcie, przez pozwolenie sobie na nie. Droga do męskości wiedzie przez integrację swoich żeńskich wartości, swojej emocjonalności, swojej miękkości, swojej kreatywności, swojej mocy, nie siły, mocy. Nie będziesz nigdy prawdziwym mężczyzną, przepraszam, będziesz, bo każdy jest prawdziwym mężczyzną, ale <laughs> nie będziesz mężczyzną zintegrowanym, tak? Twoja męskość nie będzie dojrzała, jeżeli nie zintegrujesz swoich żeńskich wartości, nie przyznasz sobie do nich prawa, które często masz o wiele większe niż męskie, ale ty udajesz takiego faceta i nagle czerwona kartka, bach. Integracja żeńskich wartości. Podobnie droga u kobiety do swojej żeńskości idzie przez integrację swojej męskości. Tak to wygląda. Wtedy prawdziwie mężczyzna może poczuć swoją męskość. Może być tym wikingiem, ale z wielką duszą, z uczuciami, z emocjami, z uduchowieniem. Wtedy jego męska siła, jego topór jest o wiele silniejszy. I co ciekawe, nie jest już kompulsyjny, zagrożeniem dla kogoś, dla siebie, autoimmunologia, alkohol, dla innych. Wtedy możemy odłożyć tą całą autodestrukcję, tudzież destrukcję innych, swojej rodziny, agresję do innych, tak? Możemy, wtedy poczujemy swoją prawdziwą męskość i tak naprawdę wtedy poczujemy lekkość. Przyznanie sobie prawa do swoich słabości. Poczucie tego, że kiedy przychodzi lęk, smutek, ja mam do nich prawo. Kiedy przychodzi na mojej sinusoidzie życia dołek i to, co przyjdzie wtedy, pogorszenie nastroju, smutek, lęk. Tak, witam cię, jesteś tutaj. Przyznaję sobie do ciebie prawo. Mój lęku, ostrzegasz mnie, że stanie się to, czy to, czy to. 100 kilometrów ode mnie jest Lwów, że będzie wojna. Okej, dzięki, że to mówisz. Dzięki, lęku, że mówisz, że zostanę porzucony przez żonę, że ktoś mi umrze i tak. Dzięki. Ale wiesz co? Tego jeszcze nie ma. Tego nie ma jeszcze. Dzięki, że to mówisz. Ja cię szanuję, szanuję go. Przyznaję sobie prawo. Ty jesteś do tego, żeby mnie ostrzegać. Ale ja pozwalam sobie teraz po pierwsze na ciebie, po drugie na wszystko to, co z tobą jest związane. Podobnie z naszymi częściami osobowości. Idąc głębiej. Perfekcjonista. Mężczyzna, który jest perfekcjonistą. Ale tu też jest leser. Jeżeli Jeden płatek będzie w przeroście, drugi będzie w niedorozwoju. Jeśli ten będzie w przeroście, ten będzie w niedorozwoju. A słuchajcie, one mają być w równowadze, jak yin i yang. Mamy sobie przyznać prawo tak do swojego perfekcjonisty, jak i do swojego lesera. Tak do swojego wkurzonego, jak i do swojego pacyfisty, który pozwoli na siebie nasrać. One razem tworzą lekkość. Jeżeli któryś będzie w przeroście, a ten drugi w niedorozwoju, będzie ciężko. I ta część naszej osobowości będzie zmęczona i my. A ta też będzie niewidziana i też nas gdzieś tam będzie dźgać. Tak? Chcę się położyć i zrobić sobie drzemkę, mówi leser, ale perfekcjonista mówi, chłopie, tyle rzeczy masz do roboty, a nawet jak nie masz, to sobie znajdź coś, co będziesz robił drzemkę? To ten jest, kurczę, w tym momencie wyłączony, nie? A ten jest przerośnięty, mu jest ciężko. Podobnie tak, gdzie jest tak, cały czas będę spał, nie? Już nie mówię, że czasem to może być depresja, tak? Objaw smutku w stanie zapalnym. Wtedy ten jest, ale chłopie, zrób coś, ale ja nie chcę cię słuchać, ja mam wyrąbane, nie? Niech żona umyje naczynia, niech cokolwiek, zarobią pieniądze, nie? Ja tutaj siedzę przy komputerze i gram. Jestem leserem, nie? Zapalę trawkę, wypiję sobie piwko i mam wyrąbane. Ta druga część będzie w niedorozwoju. Mamy sobie przyznać święte prawo do nich, tak? Mamy popatrzeć na swój ród, jak często niesiemy, nie chcemy być. Mało który mężczyzna chce być taki jak ojciec. Ale popatrz teraz. Pomimo tego, że nie chcesz i nigdy nie chciałeś, to zobacz, czy przez całe swoje dotychczasowe życie nie powtarzasz jego losów, jego dynamik, często w bardzo innej formie, ale efekt jest podobny, tak? Często on pił, a ty na przykład możesz nie pić, nie? Chociaż możesz pić, masz większe szanse, ale na przykład jesteś pracoholikiem, jesteś hazardzistą, jesteś gry komputerowoholikiem. Jesteś w tej samej dynamice co on. Masz jakąś nieobecność, odgradzasz się od życia czymś. Siedzisz w książkach przez cały dzień. Nie, ja czytam książkę, nie? Okej, jestem zamknięty w jakimś swoim mikroświecie, tak jak on w alkoholu. To pełni tą samą funkcję. Zobacz, jak często chorujesz tak jak on. On, dziadkowie i tak dalej. Zobacz, jak często gardzisz kobietami tak jak on. Jest tam w tobie jakieś pobłażanie. Albo jak często łkasz do nich i szukasz matki. Tak jak on kiedyś, bo został porzucony, niewidziany i tak dalej. Zobacz, jak ty jesteś niewidziany, tak jak on. Zobacz, ile tych rzeczy możesz powtarzać. W podejściu systemowym psychoterapii, albo chociażby w ustawieniach hellingerowskich, możesz to zostawić, tak? Tak jak nie odciążyłeś rodzica, biorąc sobie wczesną dziecięcą lojalność od niego. Ty możesz mu to zostawić i pójść dalej. Te techniki do tego służą. Praca z wewnętrznym dzieckiem. Służy do zaopiekowania się tym małym chłopcem, który w nas w tym momencie teraz łka. A wszelkiego rodzaju techniki pracy ze swoimi częściami osobowości, czy voice dialogue, czy IFS, Internal Family System, bardzo różne techniki, służące akceptacji siebie, służące Wprowadzeniu słów Jezusa czy Buddy, pomijam religię, mówię o nich jako o filozofach. W życie kochaj wszystko to, co się pojawia. W tobie. W tobie. Też to, na co ty nie mogłeś sobie pozwolić. Przez całe życie musiałeś być super. Pozwól sobie na to, co uważasz, że nie jest super. I to dodaję jako taką wisienkę na torcie. Uwaga, bo czasem tutaj ludzie z zero przechodzą w jeden. Typu całe życie musiałem być mężem. No to koniec. Całe życie musiałem być wierny. No to koniec. Mam prawo. I mam prawo wpada też w stan zapalny. Tak? Znam różnych terapeutów, którzy produkują seryjnych rozwodników, nie? Bo całe życie, widzisz, musiałeś, musiałaś być tutaj, tak? To teraz masz prawo. No to mam. I ktoś idzie i w pozew rozwodowy, tak? <laughs> No, a sam terapeuta był gdzieś tam uwarunkowany i przenosi na innych swoje historie, nie? To mówię naprawdę, nie jest, że obawiajcie się tego, nie? Tylko tutaj też jest ten program Mam prawo, że dochodzimy do muru i w pewnym momencie mam prawo. I my możemy to zrobić fajnie, harmonijnie, ale w nieświadomości często z zero przeskakujemy w jeden, z czarnego w biel, z kocham w nienawidzę, z nienawidzę w kocham. Fajnie, kocham, ale często wpadamy w jakąś kompulsyjną miłość, tak? A pomiędzy 0 a 1 jest nieskończona liczba ułamków. Pomiędzy czarnym a białym jest cała paleta barw, tak? My mamy to zrobić świadomie, bo jeśli nieświadomie, to wtedy włączy się nam mam wreszcie prawo i nie? I pójdzie. I często będą to gruzy naszej rodziny, naszego dotychczasowego życia, życia naszych dzieci, przez co damy dzieciom to, co sami dostaliśmy, tak, swoim, bo na następne pokolenie podamy tą pałeczkę. Dlatego reasumując, mężczyzno, pozwól sobie na wszystko to, na co nie mogłeś sobie pozwolić. W sobie, na wszystkie te uczucia, które blokowałeś, bo one i tak cię dojdą. Dojdą cię. Nie da się wyrwać płatków. Nie da się... Jak wyrwę sobie rękę, nadal będę istniał. Jak wyrwiesz płatek typu lęk, smutek, złość, będziesz istniać. Ale będę tak jak bez ręki, okaleczony. I ty też. Bez tych płatków. I często okaleczeni idziemy przez całe życie, nie pozwalając sobie na swoje słabości. Pozwalając sobie na swoje słabości, sprawiamy, że one tracą swój stan zapalny. Jeżeli my świadomie przyznamy sobie do nich prawo. Tak? Są oczywiście różne techniki pracy z tym, bo to tak łatwo jest powiedzieć. Ale jest to możliwe i to potrafi przynieść niesamowitą ulgę i uczynić ciebie kompletnym, albo bardziej kompletnym, bo nigdy nie jesteśmy perfekcyjni, tak? Ale uczynić ciebie bardziej świadomym tego, co w tobie. I tego ci życzę. Chłopaku, mężczyzno. I tobie, kobieto, dziewczyno, też. Ze swoimi żeńskimi i męskimi wartościami, bo obie nasze części są nam potrzebne.
Oczywiście w odpowiednim dla naszej płci balansie, wtedy mamy większą lekkość. Wszystkiego dobrego. Jeśli to z Wami zarezonowało, dajcie lajka, suba, udostępnijcie, podzielcie się z kimś, albo pytajcie. Wszystkiego dobrego. Cześć, wiaro. <laughs>